Ryszard Kłusek, trener Prochu Pionki, po meczu dziesiątej kolejki czwartej ligi. Proch wreszcie zwycięski, trzy do zera w regionalnych derbach z klubem sportowym Warka. Trenerze, dzisiaj to wygrało takie przygotowanie mentalne, taka chęć, takie chcieństwo, czy skuteczność, czy to, że wytrzymaliśmy kondycyjnie. Co dzisiaj wygrało ten mecz?
Przede wszystkim, przede wszystkim to, że kontynuowaliśmy grę z Radomia, tam gdzie graliśmy z Radomiakiem, drugą połowę bardzo dobrze. Nie udało nam się tam udokumentować tej naszej przewagi, dobrej gry w drugiej połowie bramką, ale, ale decydowaliśmy o losach spotkania tam i dzisiaj w szatni powiedziałem przed, przed meczem zawodnikom, że rozpoczynamy dziewięćdziesiątą pierwszą minutę z tego niedzielnego meczu z, z Radomiakiem Radom. Także dotarło to do, do zawodników, mam nadzieję, bo weszli na mecz bardzo mocno zdeterminowani, zaangażowani w grę, ambitnie od pierwszej sekundy praktycznie, co, co dowodem było to, że mieliśmy zaraz na samym początku, w pierwszej minucie y, sytuację do zdobycia bramki. Straci, strzeliliśmy bramkę, strzeliliśmy bramkę też, na, też na, w początkowej fazie, fazie gry. Bardzo fajną akcję stworzyliśmy i, i, i ustawiliśmy, można powiedzieć, mecz. E, Na pewno, na pewno to, co sobie powiedzieliśmy w szatni, ta kontynuacja tego, tej, tej dobrej gry, co prawda bez y, wyniku końcowego tam w Radomiu, dzisiaj, że tak powiem, przełożyła się na, na, na to zwycięstwo, na te trzy punkty, które, które uważam zasłużenie zdobyliśmy. Po naprawdę dobrej grze, gdzie kibice, na, jestem z tego bardzo zadowolony, owacjami nas żegnali schodząc z boiska po, po zakończonym meczu. I na pewno to przygotowanie mentalne bardzo nam pomogło, bo w, w tym tygodniu, w tym mikrocyklu nad tym pracowaliśmy. Pracowaliśmy w szatni, pracowaliśmy po treningach, rozmawiałem z zawodnikami, rozmawiałem z całym zespołem, gdzieś jakieś motywacyjne elementy zaowocowały tym, że dzisiaj naprawdę byliśmy mocno zdeterminowani i tacy chętni do przełamania tej złej pasy, która, która nas, która nas, mam nadzieję, już odeszła od nas na, na jakiś dłuższy czas.
Trenerze, metodą, metodą prób i błędów dzisiaj po raz drugi Proch zagrał w ustawieniu ze Szczepańskim na boku obrony, dwóch defensywnych, Skałbania na dziewiątce i tak dalej, i tak dalej. To jest takie ustawienie, które już wcześniej powinno być? Trener uważa, że to powinno wcześniej zagrać, czy, czy trochę żałuje, że, że tak wcześniej się nie stało?
No na pewno można było już tak wcześniej grać, ale to wynikało z tego, że ja do końca wszystkich zawodników nie znałem, tak? Tutaj takim y, fajnym odkryciem i, i, i zachowaniem na boisku, piłkarskim zachowaniem na boisku, no to jest, y, pokazał się z bardzo dobrej strony y, Michał Kozakiewicz, tak? Który, który faktycznie jako młody zawodnik, jako młodzieżowiec gra na bardzo y, y, kluczowej pozycji, y, bardzo poważnej pozycji, która, którą jest pozycja numer sześć osiem i naprawdę realizuje swoje zadania taktyczne, swoje za-, zadania na boisku bardzo dobrze. Przede wszystkim otwiera grę, przede wszystkim kreuje podaniami, piłk, podaniami yy, wolne pole i tej, tych akcji dzisiaj w pierwszej połowie właśnie przez, dzięki jego, dzięki jego podaniom yy, mieliśmy właśnie te sytuacje bramkowe, po których te bramki zdobywaliśmy. Oczywiście ta współpraca z doświadczonym zawodnikiem, jakim jest Janio i, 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 i Michał, to na pewno to zaprocentowało, że młodszy zawodnik ze starszym fajnie się rozumieją, uzupełniają. Są niedociągnięcia oczywiście, tam w przerwie powiedzieliśmy sobie o paru, o, spraw, o paru detalach i sprawach, które, które musimy poprawić w treningu i wydaje mi się, że to, to ustawienie jest na, na tą chwilę, na tą chwilę jest bardzo, na tą chwilę bardzo do, dobrze odbierane przez zawodników i myślę, że będziemy mogli ten zespół dalej w tym kierunku budować.
A czy może trener zdradzić, w jaki sposób wydobył z takiego niebytu, niemocy Meksa Siwale, który gra zdecydowanie lepiej niż było to za poprzedniego trenera. Oczywiście nic poprzedniemu trenerowi nie ujmując, wtedy był rezerwowym, wtedy był ławkowiczem i, i wchodził na jakieś ogony. Dziś jest podstawowym piłkarzem. Oczywiście też popełnia błędy, też się gubi w dryblingach, ale, ale daje tej drużynie zdecydowanie więcej niż to robił jeszcze miesiąc temu.
Jasne. Ja tutaj nic nie wydobyłem, to jest po prostu, to jest po prostu dobry piłkarz, tak? To jest, nie mogę powiedzieć pan piłkarz, <laughs> ale piłkarz, który, który ma bardzo wysokie umiejętności techniczne, bardzo zaawansowany technicznie jest i to jest zawodnik, który gdyby nie miał tyle lat, co ma, bo ma trzydzieści dwa lata, był troszeczkę młodszy, mógłby na pewno w wyższych klasach rozrywkowych grać. Uważam, że trzeba było mu dać tylko po prostu szansę rozwoju, dać mu szansę grania, żeby, żeby meczami po prostu jego poziom, ten sportowy, który ma, uważam, wysoki, szedł w górę i żeby właśnie oddał nam to, co oddaje na boisku, no, dribbling i prowadzenie piłki, podania do zawodników. Brakuje mu na pewno wykończenia jakiegoś strzału, ale, ale cała otoczka gry od tyłu, budowania akcji ofensywnych, no to Razem z Michałem i, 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 i z Bartkiem w środku pola, no to daje nam właśnie tą jakość i daje nam, no daje nam na pewno te rezultaty w przyszłości, myślę, że będą lepsze, jeżeli, jeżeli będziemy dalej solidnie pracować i wykorzystamy jego potencjał, bo ma potencjał, jak na czwartoligowca ma bardzo wysoki potencjał.
Trenerze, ostatnia, ostatnia rzecz na koniec. Tak się stało, że w środku tygodnia zapadła decyzja, że gramy dwie kolejki awansem z rundy wiosennej, czyli Proch zagrał u siebie z Zamłyniem Radom, Proch zagra na wyjeździe z Podlasiem Sokołów Podlaski. To dla trenera dobra wiadomość, czy absolutnie zła?
Znaczy, to można w dwóch kategoriach odbierać. No, będziemy, przedłużymy sobie ten okres z naszego wspólnego pobytu o te dwie, dwa mecze ligowe. Z jednej strony, jeżeli utrzymamy, utrzymamy tą grę, utrzymamy ten poziom gry, który zapoczątkowaliśmy, tak jak powiedziałem na początku w Radomiu, tydzień temu w niedzielę, w drugiej połowie i to, co dzisiaj potwierdziliśmy, że ruszyliśmy, że tak powiem, z miejsca i, i, i przełamaliśmy tą złą pasę, to musimy grać nawet do, do, do końca roku. Natomiast wiadomo, mamy mało zawodników, jest nas szesnastu. Trzeba cały czas gdzieś tam czuwać nad tym, żeby jakiejś kontuzji nie było, kartek. I, i tutaj nie uważam, że, że to może być złe czy, czy dobre. No, będziemy walczyć w tych dwóch meczach. Wszystko, wszystko będzie do ściągnięcia z boiska. Te, te sześć punktów w tych dwóch meczach, myślę, że jeżeli dobrze zagramy, tak jak dziś, tak jak, jak w niedzielę na Radomiaku Radom, to, to jestem spokojny wtedy o, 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 te, o, te, o te dwa spotkania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Grzegorz Szydło, asystent trenera K S Warka, wyjątkowo dzisiaj asystent trenera. Dziesiąta kolejka czwartej ligi. Proch wygrywa w regionalnych derbach z K S Warka trzy do zera. Zanim o meczu, zapytam trenerze taką rzecz, co można o tej lidze powiedzieć, skoro Warka tydzień temu bije Pilicę cztery do jednego, przyjeżdża do Pionek, wie, że to ważny mecz, wie, wie, że są ważne punkty do podjęcia, żeby pójść za ciosem, a przyjmuje po pierwszej połowie gładkie trzy zero, bo tak to wyglądało w pierwszej połowie.
Jak widać, liga, liga jest po prostu e, jak roller coaster. Zmienia się, e, każdy może z każdym wygrać, każdy z każdym może przegrać. E, co widać po wynikach. My tydzień temu po piękny, po dobrym meczu wygrywamy cztery jeden, dzisiaj przyjeżdżamy, po bardzo, po bardzo słabej pierwszej połowie przegrywamy trzy zero i taka jest liga.
Co, co dzisiaj najbardziej zawiodło w grze Warki, bo tak patrząc ze statystyk, które prowadziłem hobbystycznie, bez celnego strzału na bramkę i przez cały mecz, przez dziewięćdziesiąt minut, niech będzie siedem osiem fauli, no nie, siedem osiem fauli, tak mniej więcej. Zabrakło tej agresywności. Czego, czego dzisiaj najbardziej zabrakło? Czy ta bramka już stracona w drugiej minucie tak podcięła skrzydła?
Myślę, że zabrakło, bardziej siedziało to w głowach. Wyszliśmy na pierwszą połowę, że jakoś to będzie, jakoś to będzie, że wygramy spokojnie i ten. Pokazała pierwsza połowa, że niestety trzy zero, szybka, szybko strzelona bramka, nie potrafiliśmy się odnaleźć, nie podchodziliśmy agresywnie do przeciwnika.
i przegraliśmy trzy zero.
Coś w tym jest, trenerze, że Warka trzy mecze wygrała u siebie z rzędu i to z mocną Mszczonowianką, z mocną, z mocną Pilicą, a na wyjazdach yy, bez wygranej. To coś znaczy, czy absolutnie nie ma żadnego znaczenia, czy trudniej właśnie na tych wyjazdach jakoś odnaleźć?
Myślę, że na wyjazdach jest trudniej się odnaleźć. U siebie mam taką, takie może powiedzieć twierdzę, tu potrafimy grać, potrafimy, potrafimy po prostu jakoś tak fizycznie, psychicznie wyjść na mecz i dać siebie wszystko, co świadczy o tym mecz z, z Białobrzegami. cztery jeden wygraliśmy, dostaliśmy aż osiem żółtych kartek. Wtedy potrafimy walczyć. Dzisiaj niestety przeszliśmy obok tego meczu.
Zadam takie niezręczne pytanie. To, że odszedł z klubu trener Łukasz Wiśnik, to było dla was zaskoczeniem, czy coś, czego się spodziewaliście? Jak wy to odebraliście?
Znaczy było zaskoczeniem. Było zaskoczeniem, że to było nagle, nie było tak e, po prostu e, na spokojnie. Tylko szybko, szybko się działo to wszystko.
Bo to, bo to stało się po tym meczu przegranym zero pięć z mocnymi rezerwami Pogoni Siedlce.
E, wynik meczu nie, nie miał na to wpływu po prostu. No taka była decyzja zarządu i nie mieliśmy na to wpływu po prostu.
jedenaście, jedenaście punktów Warki to jest niedosyt czy olbrzymi niedosyt po tym, co do tej pory się na boiskach wydarzyło w rundzie jesiennej?
Olbrzymi dosyt, a w szczególności początek sezonu też przegrywaliśmy takie mecze, które powinny być przynajmniej punktowane, a wyjeżdżaliśmy z zero, zero punktów. Niedosyt jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.